A no dobre. Zauważyli, co minęło już 1000 subskrypcjów? A no to pasowałoby teraz, co by i chłopina wzorem wielkich youtubowców nakręcił jaki film na jubileusz. Nie, nie. Pasowałoby, co by wzorem wielkich youtubowców chłopina teraz włączył, bo może wreszcie zarabianie na YouTubie i będzie liczył pieniądze i no. A wy będziecie siedzieć i oglądać i łykać jak te pelikany, jakie reklamy różowe kukurydzy w puszkie albo jakiego płynu do higieny intymnej dla psów. I będzie to zadowolone. Nie zauważy ta, że chłop filmów nie kręci, bo będzie to oglądać reklamy u chłopa, a chłop będzie siedział i pieniążki będzie liczył. No dobra, niech będzie i moja strata. Póki co. Nie śmiej się, dzięcioł. Niech będzie i tylko film wystarczy. Dzisiaj przy długim weekendzie majowym idziemy znowu. Chłopina porzuca na szczupoki, bo to w całej Polsce teraz rzeź szczupoków trwa już trzeci dzień. To i u mnie może będzie. Będzie pańszczyźniane łowienie na taki łoto robiony samoróbkę. Wobbler taki. Tu mo. Zaraz ja wam go pokażę lepiej. Tu taka połamana już kotwiczka, odciąłem z niej dwa haki, co by mniej łowne to było. Tu je na gwoździu zabite w drewienko i tu też kotwiczka. Tam je pod spodem nie widać, bo zamalowane je lakierem do paznokciów, ale tam i są ołowiane środki wbite, co by to dobrze pływało. I to idzie tak prawo, lewo, prawo, lewo, jak się ciągnie, jak taka pierdzielnięta rybka. Co fachowcy na to kiedy mówiły, że to są takie dżerki. A to jest chłopska pańszczyźniana podróbka takiego dżerka, jakem robił kiedyś różne wynalazki takie strugą. To było już blisko 20 lat temu, to wtedy się moja przygoda ze szczupokami zaczynała. I z tamtych czasów zostało mi parę takich woblerów różnych, nie za dużo. No a i tego mam. I je jaki je, pańszczyźniany klimat wnosi, a do tego parę sztuk szczupoków na niego było drapniętych, także skuteczny je. Dzisiaj zobaczymy, czy bez te prawie 20 lat on mocy nie stracił. Myślę, że nie.
Ło, wiaterek trocha wieje. Kij je stary jarmarczny z odpadającymi przelotkami i bez szczytówki. Też pańszczyźniany. Tak jak mówię, wiaterek wieje, fala je, zimno. Tamu my obcięli wierzby. Ja już myślał, że se zrobię może o tych wierzbach jakiego filma na 1000 subskrypcjów, ale żem nie zrobił, bo czasu nie ma i myślę, że bardziej czekata na jakie pańszczyźniane łowienie. To zaraz spróbuję tu jedną ręku trzymać, drugą rzucić.
To już nie je pierwszy rzut, bo coś tu się zdarzyło, zaraz zobaczyta co. A tak wygląda, jak się zarzuca tym woblerem. Ło, leci pięknie pod drugi brzeg, plaska odpowiednio. I tu chłopina, ło, tu kręci kołowrotkiem, korbku i ściąga. No dobra, to teraz ja wam pokazał, a co by z tego filmu coś było, to musimy się chronologicznie przenieść trochę w czasie, parę minut wcześniej.
Rzucił ja na szczupoczka i się wziął, zaczepił w pierwszym rzucie. Ino że okręcił się wokół jakiej lilii wodnej z tamtym pateczkiem, jak ja sięgł szybko po telefon, nie upilnował ja. Teraz trzeba odpalić pierwszy raz w tym roku tratew i popłynąć, spróbować odplątać, albo się odhaczył, albo się nie odhaczył. A i telefon zostawię tu na brzegu, bo inaczej to się będzie kąpał. Zobaczymy, co wyjdzie. A no ło, mata. Odczepił się sam, jak żem podpłynął, się wypłoszył, a to musi ten z tych rodzimych, większych trochę, takich koło kila albo i więcej. Także pójdzie pod topór. Właśnie. Tutaj i tratwa mnie uciekała później, jak żem na brzeg wylądował, także niełatwo je tak i kamerować, i łowić, i tratwą operować, i wsio. No ale proszę bardzo, zaraz go wyciągnę. A ot, i mata taki ło, nie maleńki, pod 60 mo, musi. A co najlepsze, on się złowił na taki wobler, ten co żem robił jeszcze prawie 20 lat temu. Drewniany wobler z gwoździami i z kotwicami samoróbkie. Jeden z nielicznych, co mnie się zachował z tamtych lat. No tu widzę, coś ma w żołądku zjedzone, świeżo. Świeżego takiego, bo tu wystaje. No dobra, odczepiać go trzeba.
No i ło, ma ta taki, trzeba go tu jakie lagę poszukać, rozdzielić właśnie między uszy, co by się nie męczył dłużej. Albo ło, tą kompinerki do odhaczania to starczył też, jak się go dobrze palnie. No dobra, nie będziesz więcej rozbójniczyć w sadzawkie. Mam nadzieję, że swoją rolę żeś spełnił i geny przekazał. Miło było cię hodować. Tymczasem sayonara. No i w ten oto sposób chłop też bierze aktywnie udział w ogólnopolskiej akcji pod tytułem Majowa rzeź szczupaków. I pomiar ręku był precyzyjny. Poziomica to samo pokazuje.